Jak działa system dozowania ręczników typu H2? System H2 jest przeznaczony do dozowania ręczników tzw. Express. Są to ręczniki węższe, składane na 3 lub 4 panele. Pakiet do tego dozownika wygląda w ten sposób, jest wyższy i węższy i do tego dozownika można włożyć dwa pakiety. W takim pakiecie mieści się od 100 do 150 ręczników w zależności od rodzaju, który wybierzesz. Nowością w ofercie są skompresowane pakiety ręczników, w których mieści się aż 225 listków w takim małym pakiecie. W momencie, kiedy włożymy 3 pakiety do dozownika, w dozowniku mamy aż 675 listków. To bardzo dużo. Dozowniki typu H2 występują w kolorze białym, czarnym i srebrnym. W przypadku dozowników białych i czarnych na dole dozownika jest przezroczysta szybka, przez którą widać, ile pozostało ręczników. Gdy zwrócisz uwagę, że ręczniki kończą się w dozowniku, wystarczy, że włożysz kolejne dwa pakiety. Oczywiście pamiętając, by zdjąć banderolę. Zobacz, jak łatwo uzupełnić dozownik.